Nazywam się Stanisław. Włączyłem YouTube przy porannej herbacie i trafiłem na film lekarza, który mówił o krwi, o zakrzepach i o tym, jak niby niewinne owoce potrafią namieszać w żyłach. Słuchałem i marszczyłem czoło. Brzmiało poważnie, może aż za bardzo. Powiem wam tak, nie lubię straszenia, lubię fakty, a jednak coś mnie poruszyło. Ten lekarz mówił o gęstości krwi, o zmęczonych naczyniach, o tym, że po 50-ce jedna drobna pomyłka potrafi urosnąć do wielkiego kłopotu. Wiecie, człowiek niby to wie, ale dopóki ktoś nie powie prosto w oczy, idzie swoim torem. A teraz posłuchajcie. W drugiej minucie padło zdanie o bananach, winogronach i hurmie. Dobre, ale zdradliwe, powiedział. Słodkie owoce, dużo fruktozy, taniny, większa lepkość krwi, mikroskrzepy. Zrobiło się cicho w kuchni. Pomyślałem o mojej porannej misce owoców i o tym, jak często zapominam o wodzie. Zadałem sobie pytanie, które lubię. Co z tego jest prawdą, co uproszczeniem, a co legendą? Postanowiłem to sprawdzić i ułożyć własny, spokojny plan. Bez paniki, z oddechem. Zrobiłem łyk herbaty i spojrzałem przez okno. Na rynku już rozkładali stragany. Pomyślałem, że zacznę od zakupów. Po drodze zajrzę do apteki, dopytam o leki i grejpfrut, bo coś mi świtało o interakcjach. Wieczorem przekopię badania. Dziś bez rewolucji. Dziś rozsądny krok. Wiecie, człowiek po latach pracy uczy się słuchać ciała. Metabolizm, czyli jak organizm spala energię, już nie biegnie sprintem. Naczynia nie lubią skoków. Krew gęstnieje, kiedy brakuje ruchu i wody. To nie czary. To fizjologia. Powiem wam tak. W młodości potrafiłem zjeść kilo winogron i pobiec na autobus. Było lekko. Dziś po takiej porcji czuję ciężar w nogach i senną głowę. Nie tragedia, ale sygnał. Postanowiłem to uszanować. Zamiast batalii, drobne korekty. Na rynku wzięło mnie na rozmowy. Pani od warzyw zapytała, czy chcę ten imbir ostry jak szabla. Poprosiłem o kawałek i o cytryny. Przy owocach stanąłem przy skrzynce z granatami i grejpfrutami. A winogrona? Kusząco zapytała sprzedawczyni. Dziś nie, może kilka sztuk na deser. Odpowiedziałem i sam się zdziwiłem spokojem w głosie. I tu pierwsza niespodzianka. Starszy pan obok szepnął, że żurawina to aptekarskie złoto na krew. Uśmiechnąłem się.
Żurawina jest dobra, ale nie robi cudów. Działa, kiedy jest obok innych nawyków. Obiecałem sobie, sprawdzę, co mówią badania. A teraz posłuchajcie, bo było zabawnie. W sklepie rybnym chciałem poprosić o imbir do herbaty, a powiedziałem przez maskę bimber do herbaty. Pani spojrzała na mnie jak na śmiałka z lat 90. Poprawiłem się szybko, śmiech rozbroił sytuację. Od śmiechu też krew lepiej płynie. To nie żart, tylko fizjologia układu nerwowego, czyli jak ciało reaguje na emocje. W domu rozłożyłem zakupy na kuchennym blacie. Cytryny, imbir, garść żurawiny mrożonej, kilka mandarynek, granat. Winogrona odłożyłem do miseczki na późny deser. Zaparzyłem wodę. Wlałem do kubka, dodałem kilka kropel soku z cytryny. Ciepło rozlało się po brzuchu. Oddech zwolnił. Usiadłem do komputera. Zacząłem od przeglądu dużych badań. Wiele razy życie mnie nauczyło, że pojedyncza historia bywa głośna, ale to dopiero szerszy obraz daje spokój. I właśnie tego szukałem. Spokoju opartego na faktach. Powiem wam tak. Trafiłem na pracę w The Lancet z 2021 roku z zespołu GBD o nawykach żywieniowych i ryzyku sercowo-naczyniowym. Wniosek był prosty w swojej złożoności. Najgorzej działa nadmiar cukru, soli i brak warzyw, a nie sam fakt, że owoc jest owocem. Linki do badań znajdziecie w opisie filmu. Potem otworzyłem Circulation z 2013 roku. Zespół Aedin Cassidy pisał o antocyjanach, czyli barwnikach z jagód i niższym ryzyku zawału u kobiet. Nie chodzi o magię. Chodzi o to, że związki roślinne poprawiają funkcję śródbłonka, czyli wewnętrznej wyściółki naczyń, i wspierają elastyczność tętnic. Dorzuciłem Annals of Neurology z 2012 roku. Badanie Elizabeth DeVore o borówkach i truskawkach, wolniejszym starzeniu się pamięci. Znowu prosta lekcja. Regularność, nie kilogram na raz. Garść co kilka dni. Mózg to lubi. Wieczorem wyszedłem na spacer. Chłodne powietrze szczypało w policzki. Idąc, przypomniałem sobie o grejpfrucie. Pomyślałem o interakcjach z lekami. W głowie dzwoniło nazwisko Bailey. Wróciłem i sprawdziłem. TMI z 2012 roku David Bailey opisał, jak grejpfrut hamuje CYP3A4 w jelicie, czyli enzym, który sprząta niektóre leki. Wniosek? Grejpfrut jest świetny, ale z lekami na ciśnienie czy statynami bywa kłopotliwy. Tu potrzebna jest rozmowa z lekarzem lub farmaceutą. A teraz posłuchajcie uważnie. Dodałem jeszcze dwie cegiełki. European Journal of Preventive Cardiology z 2017 roku o siedzeniu bez ruchu i ryzyku serca i Stroke z 2012 roku o flawonoidach i niższym ryzyku udaru. Obraz stawał się klarowny, owoce działają w kontekście. Woda i ruch są jak klucz do zamka. Zamknąłem laptop. Została cisza. Przez chwilę nic nie mówiłem. Po prostu patrzyłem w ciemne okno jakby w wodę. Kilka oddechów. Spokój. Lubię takie pauzy. Człowiek wtedy naprawdę słyszy siebie. Jeśli czujecie, że to, co mówię, jest wam bliskie, zasubskrybujcie kanał Proste Przepisy dla Zdrowia. Rano zbudził mnie zapach herbaty. W kuchni czekał imbir, ciepła woda i kilka kropel cytryny. To mój mały rytuał, nie magia. Nawodnienie, czyli uzupełnienie płynów i sygnał dla układu pokarmowego, żeby ruszył miękko. Powiem wam tak, pamięć wróciła do dawnych czasów. Lato w Bieszczadach. Jechałem z kolegami rowerami. Zabrakło nam wody. Ktoś powiedział, damy radę. Dopiero po godzinie zrozumieliśmy, jak szybko ciało gaśnie bez płynu. Zawroty głowy, drżące ręce, suchy język. Od tamtej pory zawsze noszę butelkę. Drobiazg, a zmienia dzień. Wiecie, czasem patrzymy na krew jak na coś abstrakcyjnego, a to po prostu nasz strumień życia. Lepkość krwi, czyli jak gęsto płynie osocze, rośnie przy odwodnieniu i wysokiej glikemii, czyli podniesionym cukrze we krwi. To dlatego porcja bardzo słodkich owoców na pusty żołądek potrafi zrobić nam senne przedpołudnie. Nie trzeba demonizować, wystarczy znać swój organizm. A teraz posłuchajcie, co powiedział mi farmaceuta. Wstąpiłem do apteki po witaminę D. Spytałem przy okazji o grejpfrut i leki. Z ciśnieniowymi ostrożnie, odparł. Jeśli bierze pan statynę wieczorem, grejpfrut rano też może namieszać. Proszę dopytać lekarza. Doceniam takie rozmowy. To buduje most między wiedzą a codziennością. W drodze powrotnej wsiadłem do autobusu. Za mną dwie uczennice śmiały się z jakiegoś filmiku. Pomyślałem, że świat pędzi, a ciało nie lubi pośpiechu. Kortyzol, czyli hormon stresu, podskakuje, ciśnienie idzie w górę, krew robi się kleista. Nie zawsze, nie od razu, ale kropla drąży skałę. Powiem wam tak, zacząłem porządkować swój plan. Po pierwsze, nie jem już bardzo słodkich owoców na pusty żołądek.
Jeśli mam ochotę, łączę je z jogurtem albo garścią orzechów. Tłuszcz i białko spowalniają wchłanianie cukru. Po drugie, małe porcje. Kilka winogron zamiast całej kiści. Po trzecie, żurawina, borówki, granat. Regularnie, ale bez przesady. To jak oliwa dla naczyń. Dołożyłem jeszcze oddech. 3 spokojne wdechy i długie wydechy rano. HRV, czyli zmienność rytmu serca, poprawia się, kiedy układ nerwowy czuje bezpieczeństwo. Człowiek ma wtedy więcej światła w głowie. Serio. W południe zadzwonił wnuk. Dziadku, a ty serio będziesz pił samą wodę z cytryną? Zapytał z figlem w głosie. Serio, odparłem. Ale bez przesady, kawa też zostaje. Uśmiał się. Opowiedziałem mu o imbirze i bimberze. Dziadku, nagraj to na TikToka, krzyknął. Świat idzie naprzód, a ja wolę herbatę i spacer, niech każdy robi po swojemu. Wieczorem otworzyłem jeszcze BMJ z 2014 roku. Zespół Mink z Harvardu pisał o owocach, a ryzyku cukrzycy typu 2. W skrócie, jagody i jabłka sprzyjają, soki owocowe niekoniecznie. To ma sens. W soku nie ma błonnika, czyli tej miotły, która spowalnia wchłanianie cukru. Ciało lubi pracować powoli. A teraz posłuchajcie. Dołożyłem jeszcze Hypertension z 2015 roku. Czasem w badaniach przewija się grejpfrut jako element diety, ale konkluzja jest jedna. Zawsze sprawdzaj leki. Zawsze pij wodę i rusz się choćby na krótki spacer. To nie jest heroizm. To jest codzienny szacunek dla siebie. Jeśli czujecie, że to, co mówię, jest wam bliskie, zasubskrybujcie kanał Proste Przepisy dla Zdrowia. Następnego dnia wybrałem się na targ wcześnie rano. Pani z warzywnego przywitała mnie jak stałego bywalca. Dziś jagody mrożone i granaty w promocji, zawołała. Wziąłem jedno i drugie. Przy kasie młody chłopak zapytał, czy to ta dieta na krew. Uśmiechnąłem się. To raczej układanka spokoju, odpowiedziałem. Trochę wody, trochę ruchu, trochę koloru na talerzu. Powiem wam tak. Stanąłem potem przy stoisku z hurmą. Pachniała słońcem. Kusiła. Kupiłem jedną do podziału na 4 wieczory. To też jest lekcja. Nie uciekać w skrajności. Metabolizm nie lubi wojen. Lubi stałe pory i małe porcje. Glikemia, czyli poziom cukru, lubi równą drogę, a nie serpentyny. Wiecie, w domu przetestowałem śniadanie na spokojnie. Jogurt naturalny, łyżka płatków owsianych, garść borówek, kilka ziaren granatu. Z boku 3 winogrona, żeby nie korciło. Ciepła woda z cytryną. 10 minut ciszy.
Potem krótka rozgrzewka przy oknie. Czułem, jakbym naoliwił dzień. A teraz posłuchajcie, bo wpadłem na moment do sąsiada. Staszek, rocznik piłkarski, zawsze mówi, że jak człowiek się zatrzyma, to zardzewieje. Opowiedział mi, że w młodości trenował boks i w dni bez treningu czuł się cięższy niż po sparingu. Rozumiemy się doskonale. Ruch uruchamia pompę mięśniową, czyli mięśnie pracując popychają krew w żyłach. Stąd mniej obrzęków i lepsza głowa. Po południu zajrzałem do apteki jeszcze raz. Pani magister pomogła mi sprawdzić ulotkę do moich leków. Z grejpfrutem proszę uważać, powtórzyła. A żurawina może wchodzić w interakcję z warfaryną, jeśli ktoś ją przyjmuje. Doceniłem, że nie sprzedaje mi cudów, tylko mówi wprost. Wyszedłem lżejszy, bo wiedziałem, co robić. Powiem wam tak. W autobusie przeczytałem krótką pracę w Stroke z 2012 roku o związkach roślinnych a udarach. Nie chodzi o to, żeby bać się jedzenia. Chodzi o to, żeby talerz był sprzymierzeńcem naczyń. To zdanie zapisałem sobie na kartce. Wieczorem przyjechała córka. Usiadła przy stole. Zapachniało rosołem. Opowiedziałem jej o moim planie. Roześmiała się, że brzmi jak podcast, ale fajny. Ugotowaliśmy razem owsiankę na kolację. Na wierzchu żurawina i kilka plasterków banana. Tylko kilka. Zjadłem, jak się je deser. Z uśmiechem powoli. I nic się złego nie stało. A teraz posłuchajcie chwili ciszy. Zrobiło się późno. Wyłączyłem światło w kuchni. Został blask lampki w pokoju. Usiadłem w fotelu. Trzy spokojne oddechy i jedna myśl. Nie muszę być idealny. Wystarczy, że będę uważny. Jeśli czujecie, że to, co mówię, jest wam bliskie, zasubskrybujcie kanał Proste Przepisy dla Zdrowia. Wróciłem do tego pierwszego filmu na YouTubie. Chciałem usłyszeć go jeszcze raz. Nie po to, by polemizować. Po to, by sprawdzić, czy mój plan brzmi sensownie przy jego słowach. I wiecie co? Brzmiał. Powiem wam tak. Zamiast lęku poczułem ciekawość. Włączyłem czajnik. Wrzuciłem plaster imbiru. Nalałem wody. Pomyślałem, że przez lata nauczyłem się jednej prostej rzeczy. Życie nie lubi skrajności. Ciało też nie. Potrzebuje rytmu, nawodnienia i odrobiny słońca na talerzu. A teraz posłuchajcie mojego prostego podsumowania. Po pierwsze, Nie jem słodkich owoców na pusty żołądek. Łączę je z białkiem albo tłuszczem, żeby cukier wchodził wolniej. Po drugie, sięgam częściej po jagody, żurawinę, granat, grejpfruty z głową i po konsultacji, jeśli biorę leki. Po trzecie, piję wodę małymi łykami przez cały dzień i ruszam się codziennie, choćby po domu. Kiedy siedzę dłużej, wstaję co pół godziny. To moja kotwica. Dorzucam jeszcze mały rytuał. Rano ciepła woda z cytryną. 3 spokojne oddechy. Kilka skłonów. I jedno pytanie do siebie. Czego dziś potrzebuję, żeby poczuć się lżej? Odpowiedź bywa prosta. Czasem to spacer, czasem telefon do przyjaciela, czasem drzemka. Organizm mówi, kiedy mu damy chwilę ciszy. Przypominam sobie badania i uśmiecham się. The Lancet 2021, Tło, Circulation 2013 i Annals of Neurology 2012, jagody i naczynia oraz pamięć. CMA 6 2012, Grapefruit i leki. BMJ 2014, owoce, a glikemia i ryzyko cukrzycy. European Journal of Preventive Cardiology 2017. Siedzenie to jak mapa drogowa. Nie trzeba wszystkiego naraz. Wystarczy iść po kolei. Wiecie, największą zmianą okazała się woda. Kiedy piję regularnie, mniej mnie ciągnie do słodkiego. Serce bije spokojniej. Głowa się rozjaśnia. Triglicerydy, czyli tłuszcze krążące we krwi, lubią ruch i mniej cukru. LDL i HDL, czyli zły i dobry cholesterol, też reagują na te drobiazgi. Nie od razu, za to trwale. Powiem wam tak. W kuchni zdarza mi się wciąż pomylić imbir z kurkumą, a raz wysypałem żurawinę do zupy pomidorowej. Smakowało dziwnie, ale rodzina zjadła ze śmiechem. Dom to najlepsze laboratorium. Małe błędy uczą najbardziej. Na koniec wracam do tamtego zdania z filmu. Małe, mądre działanie. Podpisuję się pod nim. Małe, ale codziennie. Dziś to była szklanka ciepłej wody, garść jagód i spacer do skrzynki na listy. Jutro może będzie rozmowa z lekarzem o lekach i grejpfrucie. Pojutrze. Mniej siedzenia, więcej okna i powietrza. Zatrzymałem wideo. Został kadr z uśmiechniętym lekarzem. Pomyślałem, że mimo różnic w szczegółach cel mamy wspólny. Chcemy żyć dłużej i spokojniej. I to się robi nie nagłówkami, tylko talerzem, kubkiem i krokami. To jest proste i wymaga tylko naszej obecności. A teraz posłuchajcie ostatniego zdania.
Dbajcie o wodę, ruch i kolory na talerzu. Owoc to przyjaciel, kiedy znamy jego charakter, a serce lubi spokój. Reszta to cierpliwość. Jeśli czujecie, że to, co mówię, jest wam bliskie, zasubskrybujcie kanał Proste Przepisy dla Zdrowia.